No dawaj, przywitaj się.
O, czekaj, odebrałem sobie ten. Czekaj, odbieram. Odbieram sobie. Siema, siema.
No to nie za przywitanie.
Witam.
Widzimy się w rankedzie.
Witam serdecznie na dzisiejszym odcinku.
Vlogu. <laughs> Ten dać do tego, żeby się renderował na YouTube'a i się usunął sam.
O.
Więc jeszcze do tyłu z jednym filmem.
A jaki to był odcinek, wiesz? <laughs> Kojarzysz?
Co w pierwszych sekundach zostaliśmy w pizdę.
Oj.
Tak jak teraz. <laughs> Ja pierdolę.
Oj. No to.
Sadkę moment. Aj. No, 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 paja, pa ekipa. Ronaldinho, kurwa.
Dawaj, no. Masz boosta?
Za wysoko.
No.
Ładnie.
Dobra.
A ja nie włączyłem nagrywania oczywiście. <laughs> Zobaczmy to na powtórce.
Akurat skillowe jakieś nie było bardzo, ale...
I myk. Ale bramka to bramka. To obronisz, to obronisz, to obronisz, to nice.
Bronię.
Łapiesz to. I
Kurde. Brakło mi boosta.
nice dribbling. Aj. Ała. No, było blisko i to fest. Może nawet jeszcze uda. O!
Nie mam boosta.
A nie mam. Nice.
Dobrze.
Ja nie włączyłem nagrywania oczywiście. <laughs> Ale masz to. Mówię, że to masz.
Myślę, że to w ogóle... O, pajak to od słupka. Aha, no to wbiłeś.
On to dobił. Nice.
A, dobra, znowu.
No, nice fake. Myk.
No.
I myk. Aj.
Kurde. Ja już się odpaliłem na gol.
Było blisko. <laughs> No nie, czemu to nie weszło?
No nie.
Byłby amazing shot. Jak walczył.
Jedziesz?
No dobijaj, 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 dobijaj!
<laughs> Jaki unlock.
<laughs> To niezły gol.
Koniec jeszcze.
Dobra, druga gra, pora rozpocząć.
Nie, niestety.
Pierwszym ładnym strzałem. Okej, wpadło.
Nice.
Jakbyś tak odbił, tak spinczował fajnie, byłoby amazing.
Chciałbym właśnie.
I brameczkę tracimy właśnie chyba.
Kurde.
O. Dobra.
No, właśnie.
Pog.
<laughs>
Dobra, okiwany. Ona tu dośrodkuje. <laughs> Nice.
Kurde, jakbyś tu...
Dobra, jest, spokojnie.
Nice!
Kolaboracja. Jest czysty skill, no jakbyś tu był. Kurwa, przestań, typie, proszę.
Bramka.
Ojej. Siu. I myk, petarda. I myk. No i to chyba obronię, wiesz? Dobra. No nie! No ja nie umiem skakać, naprawdę.
A gdzie?
Nice! O, nie udało się. Za wolno. Wywaliłem ci typa.
I co za gość?
Ja piskam. To nie jest meczek.
Nie wiem, chłop skoczył, żebym tylko...
No nie! Proszę! Nie! Proszę! No! Moja wina, przepraszam.
Emil!
Ja piskam, kurwa. Nie wiedziałem, że się wydupię tutaj, nie <laughs> będę miał wyjechać.
Kurczę.
Kurczę. A nie dojechał, nie dojechałby. Jakbyś trafił bramkę tam bardziej w prawo. Dawaj, okiwaj.
Blokowo.
Co im jest, kurde, że tak nagle skacze. O, sorry.
Nie, ten znaczy Fenek, ten Dominus.
No. Co z nim?
On leci tylko, żeby nie strzelić. Nie trafić w piłkę, tylko w osobę strzelającą, Boże.
Nie nazywam się Ronaldinho Gaucho.
No i zblokował tym razem.
Dobra, myk.
Jeden wydupiony. Nie no, chyba się już...
O kurczę, nie trafiłem. Aj. No nie. No nie!
Ja pierdolę.
Piękna gra. Pierdzielę to.